Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj zestaw za pięćdziesiąt złotych, po dwadzieścia super mega pensja i trzy po dziesięć. Paradiso, zdrap party i bonus Vabank. Ja sobie zacznę od party. Czy znajdę czapeczki? Numerek dziewiąty. Rozpoczyna i jest but, kapelusz, wiśnie, perła, róża, perfumy, aparat, kości, torba, jabłuszko, cukierek, naszyjnik, pierścionek, kier, prezent, szminka, sukienka, wszystko imprezowe, ale nie ma niestety czapeczki. No cóż, party ostatnio strasznie zblokowane. No to bonus Vabank numerek dziewiętnasty i szukam par. O, bardzo blisko rozpoczęło. Zdrapka dosyć szczęśliwa, choć dzisiaj może okazać się pusta. Nie, jest! czternaście i czternaście. No to świetnie. dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy. Wszystkich liczb. Druga para. Uuu, fajnie. Wszystkich liczb nie będę czytać. dwadzieścia osiem i dziewięć, osiem i siedem i nie ma. Ale są dwie pary. Bardzo ładnie. czternaście i czternaście daje dziesięć. trzydzieści sześć i trzydzieści sześć daje dziesięć. No to dwukrotność wkładu tej zdrapki. W i W. dwadzieścia złotych bonus. Paradiso z numerem szóstym. Rozpoczyna wiadro. Będę chyba po jednym, bo wtedy gubię. O. Dalej mewa. Mewa sobie tutaj przycupnęła. Dalej deska. Deska jedna, deska druga.
I deski więcej nie widzę. Fala. Fala tu i fala tu. Następnie parasol. Tutaj. Obok mewy. I więcej parasolki nie ma. Chmurka. Chmurka jest dopiero na dole. Arbuz. Tutaj. Tylko jeden. Dobrze, drugi rządek to ośmiornica. Ośmiornica jest na dole. Łódź. Łódka tutaj. Tylko raz. Aparat. Jeden. Aparat drugi. Więcej aparacików nie ma. Kompas. I gdzie kompas mi się tutaj schował? Tutaj jest kompas. Dobrze, następne to lody. Lody pod rybą. I tu drugie lody. Dobra. Szorty. Szorty tu. I szorty tu. Ostatni rząd to kapelusz. Tutaj. Kapelusz tutaj. Żółwik. I żółwik jest tutaj. Bluzka. Bluzeczka jest. Druga bluzeczka. Tu trzecia bluzeczka. Więcej nie ma bluzek. Flaming. Flaming tu. I tu są flamingi.
Krab, krabik, krabik, krabik tutaj i krabik tutaj. Przedostatni to torba. Tu jest torba, tu jest torba, ale tu chyba nic mi nie da. Chyba że dadzą latarnię albo dadzą okulary. To wtedy coś mi to da. Albo palmę. A dali serce, a serce mi w niczym nie pomaga. I kontrolne Z C T różne. Ostatnia zdrapka na dziś. Super mega pensja z numerem pierwszym. I szukamy cztery, dwadzieścia cztery, pięć, czterdzieści dwa i piętnaście. Ale warstwa dziwna. trzydzieści dwa, jedenaście, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści siedem. Zdrapko, podratuj mnie tutaj. dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy, czterdzieści siedem, trzydzieści trzy i napis. Trzeci rząd to dwa. Nie potrzebuję, siedem też nie. dziewiętnaście, czterdzieści sześć i dwadzieścia pięć, dziewięć, trzy, dwadzieścia jeden, czternaście i szesnaście. Ostatni rząd. czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, osiemnaście i pięćdziesiąt. Kontrolne są różne, a więc na pięćdziesiąt złotych cztery zdrapki były, a wygrała tylko jedna. Bonus Wabank dając dwadzieścia złotych. Zawsze mogło być zero, ja się zawsze tak pocieszam. A dwadzieścia złotych można znowu wybrać sobie jakieś dwie zdrapki po dziesięć. Oczywiście będzie trzeba dołożyć do następnego odcinka, no bo za dwadzieścia złotych to trochę skromnie. No ale cieszmy się chociaż z tego. Ja się cieszę. Zawsze to coś na pomnożenie. Dziękuję pięknie za obecność. Udanego dnia życzę. Pa, pa!